Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę fajny pomysł na chlebek z wykorzystaniem cebulki prażonej. A więc zaczynajmy. Na początek wsypuję sobie drożdże. Dokładam pół łyżeczki cukru, trochę wody letniej i będziemy rozrabiać nasze drożdże. Ok, drożdże mamy rozrobione. Teraz sobie przesiejemy mąkę. Ja mam mąkę typu pszennej, typ sześćset pięćdziesiąt. Mąkę mamy przesianą. Teraz dołożymy sobie sól. Jedną łyżeczkę. Teraz sobie delikatnie to wymieszamy i będziemy dolewać letnią wodę. I mieszamy. Ciasto na chlebek mamy wyrobione. Teraz dołożymy sobie naszą cebulkę prażoną i delikatnie razem to wymieszamy do połączenia się składników. Ciasto z cebulką nam się ładnie połączyło. I na sam koniec dodajemy teraz łyżkę oliwy lub oleju. Jeszcze raz delikatnie wymieszamy i będziemy przekładać do foremki. I teraz nasze ciasto na chlebek wykładamy do foremki. Foremkę mam wysmarowaną masłem i posypaną mąką.
Ok. Teraz sobie równomiernie rozprowadzimy i odstawiamy na około pół godzinki w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Zobacz, jak nam pięknie ciasto na chlebek wyrosło. Teraz będę wstawiać je do piekarnika nagrzanego na dwieście stopni i będę piekła około godziny. Chlebek upieczony, zdążył już mi przestygnąć, tak się prezentuje. I teraz będziemy rozkrawać. Chrupiąca skórka. Zobaczcie, jak fantastycznie wygląda w środku. A więc kochani, jeśli macie ochotę na ten chlebek cebulowy, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia.